Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my.
Witajcie! Jak oglądacie ten film, na pewno zainteresowało Was, która konsola była lepsza, Xbox trzysta sześćdziesiąt czy PlayStation trzy. I najważniejsze, czy nadal warto kupić jedną z konsol. Xbox trzysta sześćdziesiąt. Konsola powstała w dwa tysiące piątym roku, czyli rok wcześniej niż konkurencyjne PlayStation trzy. Wyszło kilka wersji konsoli, w premierę Core i Premium. Różnica polegała na tym, iż wersja Core pozbawiona była wyjścia H D M I oraz kontroler dołączany do konsoli był przewodowy, gdzie Premium posiadała dysk o pojemności dwudziestu gigabajtów, wyjście H D M I i kontroler bezprzewodowy. Te konsole były bardzo wadliwe. Praktycznie każdy model się psuł. Wyskakiwało na konsoli tak zwane Red Ring of Death, czyli czerwony pierścień śmierci. Jeżeli posiadasz konsolę, a jeszcze się nie zepsuła, to masz ogromne szczęście, gdy jest multum konsol na aukcjach, gdzie posiadają wspomniany Red Ring of Death. Obecnie ciężko polecić taką konsolę, bo jest jak tykająca bomba. Większość była naprawiana domowymi sposobami i nawet jak działa, to nie wiesz ile. I szkoda na nią zachodu. Kolejną edycją, a właściwie reedycją konsoli była usprawniona i przez wielu uważana za najlepszą wersję F A T Elite, zwana potocznie Jasper, od procesora użytego do jej produkcji. Jest usprawniona pod względem chłodzenia, lecz i ona nie została pozbawiona czerwonego pierścienia śmierci. Jest mniej niż w przypadku poprzedniczek, ale jest również dużo. Dysków konsoli Xbox nie wymieniało się na swój większy, mimo iż konsola używała dysku dwuipółcalowego, znanego z laptopów. Xbox trzysta sześćdziesiąt miał przedziwny adapter, który siedział dysk, a montowany był na górze konsoli. Obecnie są adaptery umożliwiające podpięcie swojego dysku do konsoli. Po roku, gdy Xbox święcił triumfy, Sony wypuściło swoje PlayStation trzy. To mocniejsza konsola oraz sporo droższa od Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gdy Xbox miał już masę świetnych gier, Sony dopiero zbierało bibliotekę. PlayStation trzy zostało zaprezentowane w dwa tysiące szóstym roku, gdzie Xbox już wiedział o problemach z przegrzewaniem się, konkurencyjna konsola jeszcze nie, a i ona również nie była pozbawiona wad. Sony wypuściło pierwszy model PlayStation trzy, który posiadał procesor taki sam jak posiadał w sobie PlayStation dwa, dzięki czemu mogła ona odtwarzać gry z PlayStation dwa.
Posiadała slot na kartę pamięci, pod klapką i cztery porty U S B. Lecz posiadała ogromną wadę, gdyż grzała się i wiele modeli miało problemy z lutami, gdzie po prostu się odklejały od płyty głównej, co skutkowało to w dużej mierze efektem zwanym Jolt. Konsola się wyłączała, a zamiast zielonej kontrolki była żółta. Późniejsze konsole F A T nie miały procesora od PlayStation dwa, więc nie odtwarzały gier. Wczesne wersje systemu pozwalały emulować gry, ale i z tego zrezygnowano. I do dziś bez przerobienia nie da się grać w gry z PlayStation dwa. To był czas, gdzie pojawiały się pierwsze odtwarzacze Blu-ray. Sony miało prawa do nośnika i postawiło na Blu-ray, gdy Xbox posiadał napęd D V D. Postawili, jak się dziś okazuje, na złego konia i wypuścili zewnętrzny odtwarzacz H D D V D, ówczesną konkurencję dla niebieskiego napędu. Wyszło kilka filmów w tym formacie, ale ani jedna gra nie wykorzystywała H D D V D. W teorii konsola Sony jest mocniejsza. Jeżeli zobaczymy na taktowania i procesory, wydają się lepsze niż u konkurencji, więc gry powinny działać lepiej. Trudny do programowania procesor Cell nie był fajny. Wiele programistów miało problem z napisaniem dla niego gier. Gabe Newell w jednym z wywiadów stwierdził, iż Sony zrobiło najgorszą konsolę w historii. Powinni ją wycofać i zrobić ją jeszcze raz od nowa. I jak i to, że nigdy żadna gra z jego rąk nie zostanie wydana na PlayStation trzy. Później okazało się, iż Portal będzie na PlayStation trzy, a sam Gabe przepraszał za swoje słowa, jednocześnie była to jedyna gra wydana na tą konsolę. Jeżeli mamy porównywać gry multiplatformowe, wiele gier na Xbox trzysta sześćdziesiąt działało lepiej. Trzymało lepszy klatkaż. Sam osobiście widzę z ogrywania, iż gry od Rockstar działają gorzej na PlayStation trzy niż na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Przyszedł rok dwa tysiące siódmy. Wii miała ogromny sukces. Wszyscy się zachwycili sterowaniem ruchowym, więc Xbox wydał nową wersję konsoli o nazwie Slim. Mniejsza, z lepszym chłodzeniem i pozbawiona Red Ring of Death. Według Xboxa. W praktyce i ona potrafi mieć Red Ring of Death. Xbox wypuścił również Kinecta.
Ladies and gentlemen, this is a public service announcement. It's time to take it back.
It's time to take it back. You ready to go? Let's start the show. Huh. You Ready to go, let's take uh, it now somebody, anybody, everybody move your body to the beat, don't stop. This is hip hop, can't stop, won't stop. Raise your hands up to the top. Now we all about P C, quality, love, unity, and having fun. We connect with the whole wide world, we connect like one, two, bring it on, uh, come on. Uh, you ready to go? Let's start the show. You ready to go? Let's start the show. Come on. You ready to go? Let's take yeah. it back.
Sony miało swoje PlayStation Move,
Zwiedzaj inne światy z kontrolerem ruchu PlayStation Move. Tylko na PlayStation trzy.
gdzie za pomocą różdżek sterowaliśmy w grze. Czasami na siłę było to dodawane, ponieważ Wii ma w danym tytule, to i Sony będzie mieć w swoim tytule. Dużo graczy z tego nie korzystało. Poza grami tanecznymi wyszło na PlayStation Move Woonderbook, czyli książka ze specjalnymi kodami Q R, gdzie machaliśmy nad książką różdżką w różnych grach, jak Detektyw Dix, Księga Czarów czy Wędrówka z dinozaurami. Różnica między Move a Kinect polegała na tym, iż Kinect nie wymagał nic, nasze ciało było kontrolerem. Microsoft również wciskał Kinecta na wszystko, nawet do interfejsu konsoli. Poza grami muzycznymi mieliśmy specjalną wersję Harry'ego Pottera, Kinect Sport, Kinect Adventure czy Disneyland Adventure. W dwa tysiące dziewiątym roku Sony wypuściło ulepszoną konsolę Slim. Ulepszenia polegały na cichszym napędzie, mniejszym pobieranym prądzie czy mniejszych wymiarach. W teorii po- powinna być pozbawiona wad, lecz i ona miała swoje wady. Jak mogło nam się spalić wyjście H D M I, gdzie obraz był jedynie analogowy. Sam na takowy model się nadziałem. Wersja Slim konsoli posiadała większe dyski sto dwadzieścia gigabajtów, sto sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt oraz trzysta dwadzieścia. Ostatnią wersją konsoli PlayStation trzy była wersja nosząca nazwę Super Slim, wydana w dwa tysiące dwunastym roku. Miała nowość w postaci mniejszych wymiarów, mniejszego poboru prądu, napęd otwierał się z góry przesuwnymi drzwiczkami, a jako innowację posiadała jak żadna poprzednia dysk flash o pojemności dwunastu gigabajtów. Pozwalał on na tańszą wersję, która mogła zainstalować aktualizację czy mniejszą, mało wymagającą grę. Do konsoli można było dołożyć opcjonalnie dysk dwa i pół cala.
Te konsole zazwyczaj były sprzedawane w zestawie Move, aby podbić wartość sprzętu. W późniejszym czasie powstawały modele Super Slim z dyskami o pojemności dwieście pięćdziesiąt gigabajtów i pięćset gigabajtów. Microsoft nie był dłużny i również wypuścił model Xbox trzysta sześćdziesiąt Slim w wersji z dyskiem Flash, lecz tutaj był on jedynie czterogigabajtowy. Zazwyczaj te zestawy były z Kinectem. Konsola miała również możliwość zamontowania dysku dwuipółcalowego do środka konsoli. Ostatnim modelem Xbox była wydana w dniu premiery Xbox One, czyli w dwa tysiące trzynastym roku, konsola o nazwie Xbox trzysta sześćdziesiąt E. Miała poprawione chłodzenie, ale została pozbawiona względem poprzedniczki cyfrowego wyjścia audio. Design konsoli przypominał konsolę Xbox One. Była to najmniejsza konsola i najmniej awaryjna. Sony to konsola opierająca się na grach ekskluzywnych. Posiada wiele ciekawych tytułów jak The Last of Us, Uncharted czy seria Killzone. Natomiast jeżeli chodzi o Microsoft i Xbox trzysta sześćdziesiąt, tutaj gry ekskluzywne są na drugim miejscu. Mamy takie tytuły jak Fable dwa i trzy, które powstały jedynie na Xbox trzysta sześćdziesiąt, serię Halo, świetne wyścigi Forza Motorsport i Forza Horizon. Jeżeli chcemy gier imprezowych, to ciężko je znaleźć. Sony to gry imprezowe. Buzz i jego quizy to świetna zabawa przy nakrapianej imprezie. SingStar, kto nigdy nie piał do mikrofonu, niech pierwszy rzuci kamieniem. A także Just Dance, ale to wyszło również na konkurencyjne konsole. Pewnie oczekujecie odpowiedzi, którą i dlaczego konsolę kupić. Ciężko będzie jednoznacznie odpowiedzieć. Jaka konsola była lepsza? Xbox to świetne Halo, Gears of War i Forza. Z drugiej strony Sony i ich Killzone czy The Last of Us. Gry multiplatformowe, jak się dowiedzieliście, na PlayStation trzy chodziły gorzej. Natomiast na Xbox gry multiplatformowe działały lepiej. Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Czy zależy Wam na grach multiplatformowych, czy na ekskluzywnymi? Jeżeli miałbym brać, to tylko ostatnie wersje konsol, a to ze względu na to, że Sony i Xbox zabezpieczyli je najlepiej względem przerabiania, a zatem macie pewność, że nikt nie ingerował w konsolę. Jeżeli chodzi o cenę, to Xbox trzysta sześćdziesiąt i P S trzy używane, bo innych już nie dostaniecie, chodzą po takich samych śmiesznych pieniądzach, w okolicach trzystu pięćdziesięciu złotych.